Witam, dzień dobry i pozdrawiam! Z tej strony NowaczeeeK, to jest kolejny odcinek z farminga z naszej serii z typowych, malutkich, e, półpolskich maszynek, która też nie ma nazwy jeszcze, ale spokojnie coś wymyślę, może w tytule ta nazwa się pojawi, natomiast no, w momencie, kiedy to nagrywam, jeszcze mam w głowie e, pustkę. Jak możecie zauważyć, przed nami stoi Ursusik już z tym właśnie transporterem, bo przywiozłem sobie wcześniej dwa big bagi, a teraz lecimy po worki z nasionami. Daj Boże, by dało się do siewnika władować. Zobaczymy, okaże się w sumie. <laughs> Nie testowałem tego wcześniej. Ale tak, na koncie troszeczkę mniej mamy, bo kupiłem jednak cztery worki bodajże pszenicy. Więc zabieramy się, wsiadamy i lecimy, bo Władziu już czeka właśnie z siewnikiem na, na polu. Tu kosa odpiąłem ino z boku, podpiąłem siewnik i dzida człowieku, bo nie ma ciasiu. Dodatkowo obsiejemy sobie to pole właśnie pszenicą, co w ostatnim odcinku y, rozsiewaliśmy sobie nawóz. Wrócimy się na gospodarkę i też zasadzimy sobie troszkę ziemniaków. Tylko czy mogę ziemniaki sadzić? Bo w ogóle nie sprawdziłem tego. Pora siewu, ziemniaki. Nie mogę ziemniaków sadzić. Na pewno? A lipa. To sobie nie zasadzimy ziemniaków jednak, bo miałem pomysł, żeby zasadzić ziemniaki. W takim razie sobie obsiejemy jeszcze pole numero dwa do połowy, tak jakby. Dodatkowo sobie ten tunel uruchomimy, bo tak przemyślałem temat i stwierdziłem, że w sumie co mi to szkodzi włączyć ten tunel i będziemy mieli dodatkowe, że tak powiem, jakieś rzeczy do sprzedaży. Także no nic mi nie szkodzi, żeby to włączyć. My sobie wyjeżdżamy na sklepino, niech przyjadą, nie chcę zahaczyć nikogo. I tu z boku właśnie już moje woreczki czekają, ja tu byłem wcześniej, ugadałem się, że będę kupował i oni mi te worki na bok mm, położyli. Teraz tylko czy mi wejdą wszystkie cztery naraz? Fajnie by było. No wydaje mi się, że powinny wejść, bo to jakieś duże worki nie są. No zaraz się wszystko okaże oczywiście. Ale mogą być e, kłopoty Najmana tak zwane. Też może je postawię w drugą stronę i by weszły. Czekaj ta. Jakaś je tu zepchniemy wszystkie ze sobą, proszę się przytulić. Może wejdą? O, proszę, jak pięknie. Można, można. No, siatkę wybijają. Daj Boże. Wszystko git, wszystko git. Trzymacie się, trzymacie się. Trzymajcie się ramy. Daj Boże, by te worki z pszenicą faktycznie do naszego siewnika mm, pasowały, bo jak nie, to będziemy musieli inne ziarno kupić. Tu, tu nic nie widać, cholera, jak się wyjeżdża. No stój! Powoli, Łukasz. Dzięki.
Tak jeżdżę tymi samochodami tutaj szybko, mój Jezu, nie? E, jak nie będą działać te worki, w sensie jak pszenica będzie zła, to niestety, ale musimy mm, załatwić sobie inne nasiona, a to najwyżej oddamy tam jakiemuś sąsiadowi, co ma świnie, czy coś takiego, będzie miał do paszy. O, proszę bardzo, wymuszenie, nie szkodzi. O, Władzi już czeka na nas pięknie, ładnie. Elegancko. Dobra, o, Matko Bosko, nie opuściłem otwarłą klapę. Daj spokój. Dobra, i chwila, że tak powiem prawdę. Czy ten siewnik się otwiera? Bo nie patrzyłem na to. Eee, podnieś, otwórz pokrywę. Jest, otwiera się. Tak właśnie coś, coś podejrzewałem. I teraz oby te worki udało nam się tutaj zapakować. Proszę ja tutaj bardzo. O, Matka Boska. Worek, proszę tutaj się uspokoić. Matka Boska, nie mogę go ziemi podnieść, taki ciężki, nie? Sypie się? Proszę. Może ze środka muszę wsypać. Worek kaskaderski, dobra. No, za-, zaciągnie ten siewnik, czy nie zaciągnie? Chyba nie zaciągnie, widzowie. Wybierz materiał siewny. Pszenica. Już uzupełnić narzędzie. Chciałbym to uczynić, acko-, aczkolwiek chyba jednak te nasiona nie będą się nadawały. No bo już w każdym chyba, pod każdym kątem chyba już to tu trzymałem. A niestety o, nie chce się napełnić. Także dobra, szybkie cięcie, jadę po inne worki, a ten najwyżej później odstawię tam jakiemuś sąsiadowi, to pewnie się zwróci za worki i będę na, yy, na zero, także <laughs> nic nie stracę w sumie na tym. A wymienimy sobie po prostu te worki na inne, także zaraz się widzimy. Dobra, szybkie cięcie poszło, <laughs> mamy worki. Oby te teraz zadziałały. Proszę zadziałać worku, bo mnie popierdoli coś. Nie wiem, R K? O, te działają, widzicie? Kurwa, co tu mi sieje już? Pojebało cię? Matka boska. Już mi coś zasiało, krzywo chyba. Daj spokój. Znaczy te worki działają, czyli tamte są jakieś nie do siewu, tylko pewnie do paszy i dlatego nie chciało mi to przejść. Wezmę to, zamknę. I tu na boku sobie staniemy pod sklepem, żeby jak coś to zasypać. Dokładnie te same worki mam na, na gospodarce, tylko stamtąd już nie chciałem ruszać, żeby ten, żeby tam nam starczyło. Bo jakby tam nam nie starczyło, to mogła być lipa. No dobra, zamykamy sobie pokrywę. I no się obrócimy tutaj letko. I zobaczymy, ile w ogóle tych nasion nam pójdzie. Bo może tak być, że... Że, że, że... Yy, dużo nie pójdzie strasznie. Kurde, co jest? Nie mogę sobie wyczuć tego sterowania w tym, yy, Władku jeszcze, bo ma jakoś wolniej te koła skręcane i dlatego to tak dziwnie wychodzi. No dobra. Siewnik opuszczony, więc lecimy sobie z siewami. Zobaczymy, ile tych litrów pójdzie, bo powiem wam, że nie mam z, w ogóle zielonego pojęcia, co tu może być. Ale siacz nam sieje, więc to najważniejsze. No i trochę nam ubywa tego jednak, więc może i dobrze wziąłem yy, jeszcze ten worek dodatkowo. Matko Boska, jaka dziura tam była jakaś. I oby nam to, co mamy, e, starczyło. Bo nie ukrywam, że więcej... Po więcej trzeba będzie jechać na gospodarstwo. Ale powinno starczyć, to nie jest duży kawałek, jak już bez przesady też, nie? Więc po prostu obsiejemy to, co mamy tutaj. I będzie grała gitara. Wszystko gra i buczy. Dobra. E, Władek daje radę. Myślałem, że gorzej będzie o wiele, będzie się kopał czy coś. A tu na spokojnie, kurde. Cud miód orzeszki. Jest siane, bez problemu. O, człowiek z kopyta. Let's go. No tam jakieś ślady się zbugowały z tego, co widzę <laughs> z tyłu. Nie szkodzi, nie szkodzi. No i co? Tu sieje? Czekaj. Boże, ja myślałem, że tylko to ciemne to jest zasiane. O, zakopał się, popatrz tak, kurde, jednak coś się kopie, kurde. Jednak ma niekiedy takie właśnie zrywy, że się tutaj coś kołami zamieli, coś tego ten. Siała baba mak, nie wiedziała jak. Opa, dawaj, dawaj. No, ma co robić, człowieku. A tu ma ciężko w tym miejscu jednym. Tu go przyhacza trochę. W tych dołkach ma ciężko. Koła mielą, koła mielą, ale przynajmniej ma co robić, no kurde, to ma cio... O Jezu, hamuluj. Na ręcznym chyba, żebym zahamował. Matko boska, matko. Matko Jezusowa. <laughs> Dobra. Kurde. Jednak tak o tych workach gadałem, a w końcu widzisz, że za dużo totalnie tego jest, ym, tych nasion. Bo jak widać, już prawie końcówka będzie po tych dwóch przejazdach. W te i w tamte. Aj, kurde, to takie redukcje mu nie pomagają, widzę, ja pierdzielę. No, kopię się, kopię się, fajnie. Mod na zakopywanie działa w takim razie. Check! Oznaczone, że działa. Także Władziu ma co robić, daje radę. W ogóle on ma chyba więcej koni niż trzydziestka, bo on ma trzydzieści chyba równe. A nie wiem, czy trzydziestka nie ma czasami dwudziestu dziewięciu albo siedmiu. Nie jestem tego pewien, ale tak mi się wydaje właśnie, coś, tak, coś takiego może być.
Aż mnie kusi sprawdzić. Ale no, w sumie... W sumie tak może być. Znaczy na pewno Władziu ma trzydzieści, a ile ma trzydzieści? Nie wiem, zobaczymy zaraz. Muszę to sprawdzić, bo to mnie normalnie teraz nie wytrzymam, jak się nie dowiem. Rozniesie mnie to od środka, jak nie poznam tych danych. Dobra, opuszczę siewnika. I lecimy dalej. Oporowe siewy. Część pierwsza. Część pierwsza oporowe siewy. Oj, tak, tak. No i elegancko, to elegancja, Francja, żele fason, yy, mi popu, żele, żele, yy, bella, bella, ej, żuli, żuli. Opa, a, to nawrotka, mój Jezu. Dobra, i na w dół, tym siewnikiem proszę zejść, i na w dół. No i dobra, jedziemy właśnie przedostatni nasz przejazd. I jeszcze poprzeczniaczki sobie walniemy. Także szybko, sprawnie poszło. I na tym polu około pięćdziesiąt litrów pójdzie, czyli tak jakby jeden worek. Coś takiego można liczyć. Więc kurde, nie najgorzej w sumie. Patrząc na to pole, to w sumie nawet podobne do tego, co jest za... Matka Boska, co odpierdala... Eee! Boże, Ursus. Patrzę na to pole, to jest podobnych rozmiarów w sumie do tego za stodołą na podwórku. <laughs> Na podwórku, na gospodarstwie za stodołą. Więc tam też więcej jak no... No dobra, siedemdziesiąt litrów tam więc nie pójdzie. Nie ma opcji. Nie ma opcji. Opcje były dwie. Nie ma opcji. Ale mi ta robota watkiem siedzi. Boże kochany. Świetny ciągnik, po prostu mógłbym cały czas nim pracować, nie? Na takich mniejszych właśnie maszynach. Aż chce się robić. Dobra. E, ściana! Boże kochany, Łukasz, wolno. To nie wyścigi. Dobra, da się woma poprzecznioka i no. Jedzie coś? Żeby mnie nie rozpierdalał na pół. Poprzeczniak jeden. Cze o kurde, jedzie. Hamuluj tam. Dobra, w słupa wjadę i będzie tyle, człowieku. Już się usuwam. Panie kochany. Dobra. Siewnik w dół. Majtki na stół. E, przepraszam, przepraszam. E, wybaczcie to słownictwo. Nie na miejscu, na miejscu. <laughs> Jakiś krzok jest. Kurde, weź tego kroka wytnij, cholera. E, płot tu też jest. Kurwa, jak płot zamaskował. Skurwisyn. To nie chciałem, żebym przyjebał. No właśnie. Wszystko na złość. To ino cofniem kawałek. O Jezu. E, hamuj! A ma hamulce chujowe ten Władimirec. Boże kochany. Ja mu hamuluję, on nie hamuluje. That's crazy.
No i dobra, weźmiemy tylko jeszcze ten jeden worek, co tutaj jest. Zasypiemy sobie. Eee, weź go mi... Opa! Już nie jest ciężki, bo to dziesięć kilo chyba. Kurwa, to był pełny? Worki mi się pojebały, ja pierdolę, dobra. Teraz mam dwa worki, które łącznie mają z dwanaście, z dwadzieścia litrów, nie? Czekaj, bo tak teraz nie wejdą. Jezus Maria, Jezus. Będzie pod górkę. Tu worki nie wchodzą. Tu źle się sypie, Boże. Dobra, zagaś go na razie. Pojedziemy sobie władziem yy, do chałupy. Zaczniemy tam sobie właśnie siać. Tylko co to możemy sobie posiać? Nad, nad tym nie myślałem. Może jakiś owiec w sumie by siadł? Może jakiś owiec byłby elegancki. Czy bez podwórka będziemy jechać? Nie, pojedziemy sobie naokoło. Bez przesady się cisnąć. I przez nasze małe podwórko. Dobra, jak to chciałem ugryźć? O, pierwotnie to chciałem, żeby ziemniaki były w tym miejscu. Ale natomiast, kurde, tu znowu jest ten kawałek krótszy i będzie więcej takiego zawracania, pierdzielenia się z tymi, tymi wykopkami. Więc w końcu stwierdzam, iż ziemniaki pojawią się tutaj, bo tu jest dłuższy kawałek i przez to będzie sprawniej to, to szło kopanie. I sobie zasiejemy owies. Tylko wiadomo, no nie będzie taki kawał ziemniaków cały, tylko gdzieś dotąd, myślę, do połowy sobie zasiejemy, żeby też nie było przesadnie jakoś. Nie będziemy świrować. No, cofniemy sobie deczko i zmienimy sobie na łowca, tylko to jest łowiec chyba. No to jest łowiec. Dobra, czekaj, mo- mogę siać łowiec w ogóle? Nie mogę, kurde! Albo rzepak, albo jęczmień. No to jęczmień chyba siejemy. W ogóle nie jestem przyzwyczajony do tych, bo tu się we wrześniu wszystko sieje praktycznie. Tfu, nie we wrześniu, we, na wiosnę, o, na wiosnę się sieje większość, tu tylko jest jakaś pszenica i jęczmień i rzepak. Na jesieni. Dobra, to sieję w takim razie jęczmień. Szybka zmiana planów, tak miało być. No teraz jak to wycyrklować, gdzie tu wjechać, żeby to miało sens, ręce, ręce, nogi, dobra. Coś takiego. Postanowione, coś takiego. Na tamtym kawałku będą ziemnioki. A tu sobie posadzimy jęczmień. Może opuszczaj mi go. Gaz podłogę. Matko Bosko. A się kopie. Ty nie pójdzie? Nie gadaj, że nie pójdzie. W sumie o ranem, nie ma się dziwić. Ty nie mów, że nie pójdzie. Ile on ma koni? Czekaj ta.
A nie, obaj po, po trzydzieści mają. Nie gada, że nie pójdzie. Musi się bujnąć, ewidentnie musi się bujnąć. Bujnij się! Bo jak mu cofniemy. I pizda gaz, ogień, wąskie drzwi. Patrz, nie chce iść, kurde. Eee, haha. No i są tu pewne komplikacje właśnie w tym momencie. Dobra, odczepimy go. Przyjedziemy tu Ursusem, bo Ursus chyba sobie lepiej radzi. O ile on w ogóle się zakopuje, nie? <laughs> To chyba się zakopuje Ursus. Także dlatego sobie może lepiej radzić. No tu nierealnie się tepnąłem, ale cóż, trzeba tak się czasami tepać. Nie ma czasu zapierdzieć człowieku na gospodarce. O, poproszę jechać. No gdzie mnie puszczasz, no Boże, jedźcie już człowieku. A tu jest kolizja jakaś zjebana z tej strony, zobaczcie, jak się muszę daleko cofnąć, żeby on w ogóle przejechał te samochody. Tak samo na polu, jak jeżdżę od tej strony, od strony drogi, dosłownie staje co drugi samochód, nie? O, na drodze jest git, na drodze się nie zatrzymuję, jak obok nich jadę. Zamknąłem to w ogóle, zamknąłem. Jezus Maria, myślałem, że worki, worki mi wypadły. Worki zostały na sklepie i chuj. Mietek worki ukradł, Boże kochany. Dobra, wezmę to tu gdzieś na szybko dupnę. Pod wiatę nawet. Bo jeszcze miałem po tą wodę jechać, kurde, i w końcu się nie wyrobię na, na wodę. A to siebie takie skomplikowane dzisiaj. <laughs> Miało być tak prosto, gładko i pięknie i wspaniale. A to jak zwykle piach w oczy i chuj w dupę. Standardzik. A odcinek chyba już dwadzieścia minut trwa, nie? Naprawdę, masakracja. No, zobaczymy, czy ino tutaj... Opa, powolutku. No jak nam nie pójdzie w sianie, kurde, tymi naszymi ciągnikami, najwyżej do sąsiada się skoczy. No tak krzywo podjechałem, matka, co ja robię? Najwyżej się skoczy do sąsiada, pożyczę jakąś sześćdziesiątkę. Żeby więcej miała tych kuni troszeczkę od, odychę nawet. Gdzie go podnosisz, pieronie? Opuść go. A, Ursus się nie kopie, no tak jak mówiłem. On ma coś... On jest coś nie hała ten Ursus. Opony się nie brudzą, kapać się nie kopie. Co to za ciągnik, co za ciągnik? Dramat, chamstwo w państwie, chamstwo w państwie. Dobra, kawałek sobie zasiejemy tutaj jeszcze. Yy, I polecimy, tak jak mówiłem, po, po wodę, bo tam jest jeziorko niedaleko takie. I tam można właśnie wodę brać. Tym bardziej, że teraz jest sąsiad po żniwach i ma ściernisko. To fajnie możemy mu tam sobie wjechać i tą wodę z jeziorka yy, wziąć. A my dużo nie potrzebujemy tej wody, bo to do tunelu to ile tej wody pójdzie, nie? Tyle, że pełnego małe zaraz sobie nabierzemy, to to nam zostanie na trochę dłużej. No i dobra, Ursusem to to moment idzie człowieku, on się nie kopie wcale, on w ogóle nie wie co to jest kopanie, kurwa, nie? On kopie to ma ziemniaki co najwyżej, nie? On ziemniaki kopie.
Na łobiot, na łobiot ziemniaki kopię. A zasiejemy sobie tutaj ten. Sialalala. Tiruriru, kurde ten. Będzie pięknie, będzie pięknie, będzie pan zadowolony. Siewnik w dół, nogasi na stół, to już chyba było, kurwa, powtarzam się. Jestem powtarzającym się streamerem, e, kurwa YouTube, co ja pierdolę w ogóle, Boże, coś mi się robi w łeb już. Nagrywam trzeci odcinek z farminga, pierwszy był z Wośnic, drugi był z tej serii właśnie, co jest teraz, w czasie poprzedniej. Trzeci teraz jest ten tutejszy, obecniejszy. I już się powoli w łeb pier... nie powiem jak. Dobra. Przejdziemy sobie jeszcze w tamtą stronę. I lecę po wodę na szybko jeszcze, żeby odcinka nie przeciągać. Eee, tak jak mówiłem, krótsze odcinki, chcę się na tym skupiać, żeby przede wszystkim najpierw jakich, jakichś widzów zgromadzić, a potem dopiero możemy myśleć nad mm, faktycznie dłuższymi formatami, bo to czterdzieści minut, no nie ukrywajmy się, nie ukrywajmy się, nie ukrywajmy, ja też wiem, że ludzie tego nie oglądają po prostu, nie, bo to widać, ale no co poradzisz. W ogóle miałem nagrywać sobie jeszcze odcinek z kolejnych polskich modów. Dobra, zgasimy go sobie. Z, z kolejnych polskich modów. Natomiast ee, chyba dzisiaj się już nie wyrobię. Matko bosko, hamuluj, co ty człowiek. Dzisiaj się już chyba nie wyrobię. A naprawdę w miarę takie ciekawe mody znalazłem. Mm, więc mogę zaspoilerować, że na pewno pojawi się yy, ten oto właśnie chyba do wody. Czy on się pojawi? Czy on się nie pojawi? Już nie pamiętam, ale na pewno się transporter pojawi. Mm, bo to jest totalnie ciekawy mod i dużo ludzi w ogóle nawet nie wie, że takie coś jest. Yy, a fajnie urealnia rozgrywkę. Tak jak widzicie, no mogę sobie na przykład takie worki poprzewozić bez żadnego problemu. No ale dobra, lecimy po tą wodę do sąsiada i będzie tunel working. Akurat teraz zima się z... O, proszę bardzo, no szybciej człowieku. Ja mam takie same słabe hamulce w tym władziu, mówię, że kiedyś stąd wylecę człowieku, zapomnę zahamować. Albo samochód, albo bramę u sąsiada. Nie ma innej opcji. Tutaj obok oczywiście. Już tylko przejedzie ten samochód, to jakiś wariat jedzie człowieku. Wolniej tam! E! Dobra, nieważne. Wybierz doma. No, sąsiad pole skosił. Tylko sobie tak od boku spróbujemy zajechać. Bo jakbym zajechał prawdopodobnie, prawdopodobnie właśnie tyłem, to bym mógł nie wyjechać. Eee! Się utopię zaraz, dobra. Wodę mi pociągło.
Do góry, Władziu, do góry, do góry. A lekko się przykopał, powiem wam, lekko się przykopał. Dobrze, tylko lekko, bo tak tu sąsiadowi pora zarył. To było nieciekawie, nieciekawie by było. Czy jedzie, nie jedzie, dobra. Wyjeżdżoma naszym Mauserem. Bo jestem ciekaw, ile tej wody do tego tunelu w ogóle wejdzie. Czy mi wejdzie cały Mauser? Śmiesznie by było w sumie. Dobra, nie przejechać teraz tylko. Bo tu jeszcze się nie przyzwyczaiłem, że tu, tu mam wjeżdżać. Ale spokojnie, wszystko przyjdzie z czasem oczywiście. No, te wrota są za duże. No, one są za duże, trzeba je um, zmniejszyć, bo tak myślałem, że fajna będzie taka wielka brama w sumie. Ale tak teraz myślę, że na takie małe maszyny to idealnie by się właśnie taka mniejsza sprawdziła. Ja sobie ją właśnie zamknę. Będzie mi łatwiej cofnąć. Bo jak dobrze myślę, to tu się wodę właśnie yy, do tunelu bierze. O Jezu, drzewko. Myślałem, że ładnie cofnąłem. A tu drzewko wyrosło. Dobra, cofniemy sobie. Opa! Powoli, Łukasz, wolno, wolno. Dobra. Wyładuj mi wodę, proszę bardzo, ładnie, pięknie. Pa, cały Mauser wejdzie. Ale heca ty, dobra. Co my tu mamy? Otwórz menu produkcji. Aha, to ma pięć tysięcy pojemności litrów. Nie mam pytań, nie? Dobra, <laughs> nie mam pytań. Tu pomidorki. Sałata. Status nie działa. Pomidory, sałata czy, czy truskawki? W sumie... W sumie... W sumie weźmiemy sobie pomidorki. Pomidorki, włącz. Pięknie rosną. Bo jednak sałata to jest takie obvious, a truskawki w zimę no nie bardzo. Także właśnie tak to wygląda. I takim oto akcentem wodno, tunelowo, władziowo, pomidorowym. O! Kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki wielkie za oglądanie. I do następnego odcinka. Na razie trzymajcie się. Cześć!